Czasem słońce, czasem deszcz. Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Tak będzie także jutro. Można spodziewać się też burz i to w całej Polsce. Najcieplej na południowym wschodzie do 20 stopni. Zaczynamy Teleexpress w środę 5 maja. Sejm przyjął przygotowany przez rząd Krajowy Plan Odbudowy. Za setkami miliardów złotych z Unii Europejskiej dla Polski głosowało 290 posłów. Być może jeszcze w maju unijnymi pieniędzmi zajmie się Senat. Zabójstwo policjanta, usiłowanie zabicia drugiego funkcjonariusza oraz nielegalne posiadanie znacznych ilości broni i amunicji. Takie zarzuty usłyszał mężczyzna, który wczoraj w Raciborzu zastrzelił młodszego aspiranta Michała Kędzierskiego. Sprawcy grozi dożywocie. W Polsce wykonano ponad 12 milionów 200 tysięcy szczepień. W pełni zaszczepiło się ponad 3 miliony osób. Spada liczba nowych zakażeń. Dziś stwierdzono ich niespełna 3900, czyli o 5 tysięcy mniej niż przed tygodniem. Włochy zapraszają turystów. Rezerwujcie wakacje w Italii, nie możemy się was doczekać, tak powiedział premier Włoch. Zaproszenie odnosi się zarówno do mieszkańców kraju, jak i cudzoziemców. Wracamy do kraju, konkretnie do Kielc, bo tam dramatycznie wyglądający karambol. Samochód osobowy został zmiażdżony przez dwie ciężarówki. W sumie zderzyło się 5 aut, jedna osoba została ranna. Kolejarz to brzmi dumnie o tym, gdzie po latach rusza klasa kolejowa. Już za chwilę, a wcześniej powiemy o... Stare i zniszczone pojemniki na śmieci zwykle dostają kosza i trafiają na wysypisko. W Polkowicach na Dolnym Śląsku chcą dać im drugie życie. Chętni mieszkańcy będą opiekować się kwietnikami zrobionymi właśnie ze starych pojemników. Architektura drewniana to bez wątpienia fundament polskiego krajobrazu kulturowego. Jednak zabytkowe drewniane budowle znikają w niepokojącym tempie. Stąd inicjatywa Narodowego Instytutu Dziedzictwa. W Premier League pewnie zmierzają po mistrzostwo Anglii, ale bardzo chcą rządzić też w całej Europie. Piłkarze Manchesteru City w półfinałowym rewanżu Ligi Mistrzów drugi raz pokonali Paris Saint-Germain i pierwszy raz w historii awansowali do finału tych prestiżowych rozgrywek. W Teleexpressie środowy cykl Młodzi Polscy Artyści. Dziś to trzy obiecujące artystki. Szczegóły Marek Sierocki. Przyszedł na świat w imieniny Leonarda, został więc Leosiem. Nie wiadomo jeszcze, jakie ma talenty. Wiadomo, że talentem do wychowania lemurzątka, bo o nim mowa, muszą wykazać się opiekunowie. Dzisiaj to wszystko, jutro Krzysztof Ziemiec, za chwilę Teleexpress Ekstra. Polecam, do widzenia.
Dzień dobry, Teleexpress Ekstra. Zaczynamy od kolejnych punktów szczepień. Zapraszam. Na początek, zgodnie z zapowiedzią, wciąż istotna kwestia szczepień. W całym kraju powstają nowe punkty szczepień powszechnych. To szczególnie ważne dla mieszkańców regionów, w których do tej pory akcja przebiegała nieco wolniej. Zaczęło się gorączką, skończyło przeszczepem płuc. U pana Michała zakażenie koronawirusem miało dramatyczny przebieg. O jego życie walczyli najpierw lekarze w szpitalu tymczasowym, później w szpitalu MSWiA i w Uniwersyteckim Centrum Klinicznym w Gdańsku. 1602 metra, może 1603. Ile mierzy królowa Karkonoszy? Wydawałoby się, że sprawa jest oczywista, ale ze Śnieżką bywa różnie. Są obecni przy każdym etapie wzrostu roślin. W Zakładzie Aktywności Zawodowej w Rymanowie Zdroju osoby z niepełnosprawnościami doskonalą swoje umiejętności ogrodnicze. Za chwilę testy odrzutowego plecaka, który byłby rozchwytywany przez uczniów, ale na razie jest bezpieczny w rękach wojska. To nie wszystko w programie. Sprawdźmy wspólnie, co jeszcze. O kopercie, którą pewien ojciec przygotował dla Mateusza, mówiliśmy w Teleexpressie. List z gotówką w środku niestety po drodze się zgubił, ale do czasu poszukiwania adresata zakończyły się sukcesem i wielkanocny prezent dotarł do rąk Mateusza. Niebywałe odkrycie na terenie Muzeum Obozów Jenieckich w Żaganiu. Podczas prac porządkowych znaleziono dwa połączone kawałki metalu. Okazało się, że to papierośnica. Muzealnicy drążyli temat i odkryli, do kogo ów przedmiot należał. Na naszej mapie też mnóstwo roślinności. Władze nadmorskiego miasta Noto w Japonii pokładają olbrzymie nadzieje w figurze różowej kałamarnicy do tego stopnia, że zainwestowali w nią ponad 200 tysięcy dolarów z pomocy otrzymanej na walkę ze skutkami pandemii. W jaki sposób kałamarnica odzyska zainwestowane środki? To proste. Ma przyciągnąć turystów. Bujać w obłokach lubi też trener Mourinho, co nie przeszkadza mu być jednocześnie jednym z najlepszych szkoleniowców świata. Jego CV robi wrażenie i choć ostatnio obniżył loty, na brak ofert nie narzeka. Słynny Portugalczyk od przyszłego sezonu poprowadzi były klub Zbigniewa Bońka, AS Romę. 65 lat temu zaczęła się jedna z najważniejszych karier w historii muzyki. 5 maja 1956 roku ze swojego pierwszego singla numeru 1 amerykańskiej listy przebojów cieszył się Elvis Presley, o czym Marek Sierocki. Król Elvis i ja żegnamy Państwa, zapraszając na jutro w imieniu Krzysztofa Ziemca oraz teraz na program O co chodzi, w którym dziś Krzysztof Skowroński. Do widzenia.